Czy słyszałeś kiedyś o najgłupszych zakazach na świecie? To słuchaj tego, są serio popierdolone. W Singapurze żucie gumy jest nielegalne. Tak, serio. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Możesz dostać mandat, bo ktoś stwierdził, że to brudzi ulicę. Chcesz gumę? Musisz mieć receptę. Wyobraź sobie, idziesz do lekarza po orbitkę. W Australii, jeśli zmienisz żarówkę bez licencji, łamiesz prawo. Tak było kiedyś w stanie Wiktoria. Żeby zmienić żarówkę, trzeba było być elektrykiem. Wyobraź sobie dzwonić po fachowca, bo ci się spaliła lampka nocna. W Szwajcarii nie możesz spuścić wody w toalecie po dwudziestej drugiej, jeśli mieszkasz w bloku, bo to zakłócanie ciszy nocnej. Czyli co? Robisz dwójkę o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt dziewięć, a potem czekasz do rana? Brzmi jak horror w trójwymiarze. Znasz jeszcze jakiś absurdalny zakaz? Daj znać w komentarzu, może wpadnie do kolejnego shorta.